Jesteśmy przygotowani do robienia wylewki samopoziomującej. Mamy 7 wiaderek, 7 po to, żeby zacząć mieszać w jednym, potem w drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym i siódmym. I kiedy skończymy w siódmym, tak mam to obliczone z praktyki, <clears throat> zaczynamy przemieszać, zaczynamy mieszać w pierwszym i idzie to pierwsze wiaderko już do wylewania. Zacznę tutaj od tego rogu, gdzie jest najwyżej, od najdalszego rogu, tak? Tak jak to się ma. <clears throat> Mamy tutaj kołkiem zaznaczony taki ripierek, wysokość, którą mamy nadlewać. Tutaj niestety ta część korytarzyka pójdzie ze spadu, ze względu na to, że w tamtym miejscu jest bardzo nisko <clears throat> i posadzka wyszłaby ponad centymetr poza istniejącą już posadzką w pokoju. Wszystko jest elegancko zagruntowane. Ripiery karteczkami zaznaczałem, żeby nie nadepnąć. Poziomka jest. Podłączymy. Ustaliłem, że tutaj około 15 cm ma mi pokazywać na miarce, kiedy dotknę góry śruby. Tak też jest. W każdym miejscu. Elegancko. Dajmy na to tutaj też. No zobaczymy, czy tutaj, bo tu jest dosyć wysoko. Jest też 15 pokazuje. Dokładnie. No. Jeszcze tylko punkt bazowy usunę tą kaflę wypoziomowaną, która służyła mi za bazę do poziomicy, żeby poustalać wszędzie poziomy w całym tym pomieszczeniu. Jak widzicie, niby to kwadrat, ale tutaj korytarzyk, tutaj doprowadzenie malutki korytarzyk do drzwi. No i całość jeszcze musiałem uwzględnić dalsza część korytarza, która ma 30 metrów w drugim etapie. <clears throat> Więc zabieramy się za chwilę do pracy.
Robimy atlasem. Droższy trochę aniżeli co po niektóre posadzki, ale wdzięczna zaprawa. Nie wiem, czy to nie kryptoreklama jakaś, czy coś tam, no ale jeżeli komuś mam podpowiedzieć coś, ma informacja posłużyć, pomóc, no to tyle. Życzę powodzenia. Na razie, hej. Jedziemy. Jedziemy.
Ale wlazł mi jakiś facet w kadry.
Kadry, jakiś brzydal.
No.
A tu już zastygło już. No ale tam było grubo lane. Tutaj trzeba trochę nagarnąć. Nagarnąć i rozgarnąć. Gra. Pot po dupie cieknie.
No.
Po godzinie, po półtorej godziny właściwie, tu sucho. Tam jeszcze ostatnie wylewanie przed chwilą. Jak widać, trzewiki z kolcami. No i tutaj teraz ten nieszczęsny spadek. Wyleję ze dwa wiaderka, trzy jeszcze i będzie sim.
Po 16 godzinach posadzka tak wygląda. Ściągnąłem folię teraz. Jest to nadwyrost robione po to, żeby dobrze związało w tych najgrubiej wylewanych miejscach, takie jak to na przykład tutaj, takie trochę przesadzone 3,5 cm. Niby do 3 się leje, no ale tu akurat taka była potrzeba. Nie popękało, wszystko gra. Folia była położona po to, żeby, jak już wspomniałem, dobrze wiązało. Ale też i są prowadzone inne prace elektryczne. Karton gips, jak widać, kładłem. No, także tu jest ta druga część posadzki. Ze spadem ona będzie.